Witam was tutaj Deal. Ze mną je.
<laughs> Nie weź to od nowa, bo nie mogę.
<laughs>
<laughs> No się.
Super początek, super. No i dzisiaj <laughs> będziemy grać sobie ofensywnego Arama.
No.
Tak bardzo ofensywny, że Shell aż ma Leonę.
No zazdrościć, nie?
No tak, bardzo. Leona, weź ją zrób pod apeso, nie?
Stary.
To będzie naprawdę piękny pomysł.
No chyba nie.
Czemu?
No full tanka, nie? W ogóle tanka nie mamy.
Panie, mamy Yoricka.
W ogóle. Aha, dobra, full AP team. To zaraz sobie tego spirita zrobię.
No faktycznie full up. Lol. To aż taki easy będzie. W ogóle wziąłem sobie łezkę. Przyda się.
W ogóle grałem na rankedzie, co nie? Na full AP team. Myślałem, że to będzie takie easy, co nie?
No.
Ale tak w dupę to stawaliśmy w teamfightach. Stary, mumia chyba z 400 AP, co nie? To taką Ahri na hita ściągła. Grać, no.
Właśnie, też ja grałem chyba takiego normala, że full AP mumia była. Jezu!
W ogóle się zagapiłem, nie?
Where are you go?
O, dzień dobry. To pierdol.
Dawaj, stój. Aż taki easy kill. Aha, to w ogóle jest TF, co nie?
W ogóle coś. Patrzyłem w opcjach, co nie? Coś z ekranem.
Wiem, ta zmiana, te kulki to są zarąbiste, powiem ci.
Ja sobie właśnie zmieniam na Arama, co nie?
No dobra, to patrzcie do Shona.
Bo tego TF-a.
No. Jak najbardziej.
W ogóle te szyła na wszy.
Serio? Ja no.
Dawać, dawać.
Panie, gra bez awka to gówno warta, tak?
Ego, szmaty. Kurwa.
<laughs> Oczywiście, kto zdobywa killa, Shell? Support, please.
No trzeba kierować, nie?
No, oczywiście.
Dawaj, dawaj.
Czekaj, spokojnie, bo ja nie mam HP.
<laughs> Aka miałem.
<laughs> No oczywiście, to jest wszystko nagrane, stary. To jest wszystko udokumentowane. Te twoje place'y. Aha, mniejsza.
O, zajebiście.
No nie, no. Ej, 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 co sobie.
O. Dziękuję.
Dzieje się! Super, super. Kurwa. Jednym słowem podsumowując. <sighs> Te place'y, te place'y.
Cześć.
Co? Że takie stoi, bejtuje.
<laughs> No stary.
Bejtuje, kurwa, miniony.
Dobra, teraz będą być spoko.
Ten movement.
Drewno.
<laughs> Jezu. Nie no, ale wczoraj, no naprawdę, to no ona miała movement drewna. No przyznaj.
Jeszcze gdyby coś biła. Nie, o, nic nie była.
Dawaj.
Drewno 6. Ewentualnie 5.
Baited, nie no, okej.
O panie.
Kurwa, klepa.
Jeb z W.
O stary. Ale was kieruje.
Czekaj, W jest na AP? Nie.
Co?
Myślałem, że W Kha'Zixa jest na AP. Ale fajnie by było. Bym zrobił full AP Kha'Zixa.
Ja właśnie zrobiłem taki błąd, co nie myślałem, że on ma przyliczniki przed to, nie czytałem, co nie? Zrobiłem full AP ten.
A my kiedyś chyba przeliczniki jakieś. A jebie, jebie, jebie. Czal się tam.
A.
Nie jebie. <laughs> Dejwujemy.
<laughs>
Styl brąza confirmed.
Jakąś muzykę dodasz, czy nie?
Ta, raczej ta. Bo po moim tamtym filmiku nauczyłem się jednego. LOL! Był tak cichy. Jezu! Piękny skok. 10 na 10, kurwa. 10 na 10.
W ogóle co oglądałem, to taka cisza, co nie?
<laughs>
<laughs> Jedno słowo na 2 minuty.
To była full koncentracja, stary, to było, wiesz, takie, nawet nie mrugłem, co nie?
No stary.
To tak się gra na Eunę.
Dajemy go?
Panie, nigdy nie wiesz, co zrobi brąz.
On ci wystarcza.
No nie. Nie! Fiddle! Please, stop it. Może to moje W.
Lol.
Ten, co tu place odwala. Bierem.
Kayle, Kayle. Już many nie mam. Co mogę te kupić?
A, bierę W.
Na manę.
Potem?
No.
O.
Same ciecko mam.
W się tu przyda. Get wrecked! Przeżyłem.
Ale szmata, zabrał mi heala.
<laughs> Nie! Nie, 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 zostaw mnie.
Dziękuję.
To było piękne. O Jezus Chryste.
O chuj.
Nie, zostaw mnie! Zostaw.
Ja.
O, będzie asysta. Sam killa.
Serio? Ja ona 3.
<laughs> 016. Kto tu jest supportem? No i dziękuję. Na tyle by się zakończyła moja przyjaźń z Amumu.
User joined your channel.
Po chwilę idę.
Takiego.
Tum, tum, tum. Czekaj, czekaj, czekaj. Teraz na bonzo. Pua, dobra. Widzisz, widzisz, tak się zaczyna teamfight, proszę pana. Wszyscy pozabijani.
Nie.
Ewentualnie, no. No i tak miało być, tak? To było wszystko calculated.
<coughs>
Stary i last.
Ile killi.
Nie, no Leona ma 4 kile.
Ale zawsze jak gram Leoną, co nie, to mam full killi. Na rankedzie tak samo.
No bo to jest Leona.
No.
To ma damage.
Kill bitches.
Mimo, że jest supportem. Mimo iż... Nie, tym razem nie. Tym razem będę bardziej ostrożny. Jeps. Tym razem taktyczne granie. Shen umiera. Teraz się tak zastanawiam, mogłem jednak sobie zamiast Q pierwszego to maksować W. I potem ten. A ten Kazik się już nie wiadomo jak grać. Tyle nerfów.
No. Dawaj.
To co? O, panie!
Ale ult.
O! Nie! Ja zostałem TSC. Chyba się poskładamy.
Dwa. Chuj.
<clears throat> Przeżyłeś, jest dobrze. W ogóle Shen już z Banshee. Okej. Mogę. Nie! Piękny skok. Że w ogóle tym Kha'Zixem tak długo nie grałem.
Klepasz. Jaki KS.
Jaki KS wszystko. O nie, o nie, zostaw mnie, zostaw mnie.
Podskocz.
No właśnie nie mam! Zostaw mnie!
Jak? Przecież resety.
No właśnie nie, bo jak masz ten ulepszone E, to wtedy masz resety.
Co ty pierdolisz?
<laughs>
<laughs>
Stary. Main Kha'Zix przed nerfami. Zabijał na kilka Q. A teraz? Teraz to on kurwa nawet... No nic, nic, total. Chyba że nafidujesz go. Mniejsza. Tak, SS. Uciekli kurwa na topa, co nie?
Stary.
O! Rambo. Kurde. Dobra, jak coś to ten dostanie pierwszy.
Najgorsze jest to, że mają strasznie dobre combo pod Fiddla. Kelly daje mu ulta, a... Znaczy, a mu się wbija, ultuje, a wtedy ten, no da sobie ulta. A wtedy Fiddle ultuje, a Kelly mu daje ulta. Boże, jeżeli w ogóle to ma jakiś sens. Chyba ma.
Chuj. Dawajcie, kurwa.
Ja tam umarłem.
No jak to trzymam mnie, ale okej.
Co ty?
O, ale to zrobił, widziałeś?
No. Nie. <laughs>
Nagrałeś to?
Tak, Korea.
Powiedz.
Korea.
Nagrałeś? Korea, nagrałeś to.
<laughs>
<laughs> Jak w brązowych.
Star.
Patrzysz? Patrz, patrz.
O, dawaj te twoje.
Pa, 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 kurwa, pa. No.
User disconnected from your channel.
Prawie się udało.
Wiedziałem, że to jest klon, ale i tak chciałem zaryzykować.
<laughs>
Ej, potrzebna mi jest taka rzecz. Okej, teraz mogę się bić. O, proszę pana.
No, ten Fiddle trochę problemów robi.
No nie wie! Miał zonie. Miał zonie, kurwa.
Chyba brązowy myśli, hehe.
Nie. Ale zdobyłem 3 kile, stary, a więc to było w chuj worth, tak.
A bo ty zero. Aha, no okej.
Miałem 0 killi, stary, ogarniasz to? Miałem same asysty. A to tak jak zwykle na Aramie. Ja tak zawsze gram. To jest moja, nie wiem. Pasja życiowa, kurwa. Więc same asysty. Uwaga. No teraz można. Nici nam sama... Shello tłumacz.
Co, to?
No, bo ja nie wiem, co oni piszą.
Znaczy, zamknij mordę.
Okej. Ty to jednak jesteś taki obeznany w językach, widzę.
Ja pierdolę. Nie mogę tego E trafić, nie? Jakiś taki.
Jakieś takie niewymiarowe.
Zaraz muszę kawę zrobić.
<laughs>
Ale czekaj, która godzina, bo mecz będzie leciał. A jeszcze.
Pobudzone.
Półtorej.
Jezu, jak ten T bije mi.
Ale mecz oglądasz, co nie?
Nie wiem.
No, nie pierdol.
Ale chyba oglądam.
Hu! Siódmy kill.
Chciałem zrobić takiego ukrytego cygana, co nie? Podeszłem na ulci i tak dalej. Ale się nie udało.
Ja się mogę wyjebać, no. A, dzień dobry.
Hehe. Skurwysyński cygan, bitch.
Ja to tankuję ciągle. Nie ma kurwa.
Serio?
No.
Dobra, to sobie zniszczę. Dawaj!
Ilo!
O baby.
Ty tutaj.
Dobra, jednak Jorik to przez chwilę tankował.
Zabijemy go, zabijemy go.
A! Jest, są kille.
Kurwa, jak wyczuł w sensie.
<laughs> Są kille! Panie, ty byś widział, jak ja nawalałem w te Q. Będzie hydra.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, dobra.
O kurwa, nie doleciało.
Nie, stary. Jakie bejty. Aha, bo tu nie mam wieży, lol.
No. Już mam ulta jak coś. O, fidla. Exhaust. Triple. Quadra.
O, where is Penta?
O, baby. Ładnie.
Gdzie jest Penta? <laughs> Ale to tak typowo na psuciu, co nie?
No
<laughs> Tak sobie po... <laughs> Dawaj moje. Daj mi Pentę. Dawaj Pentę. O!
dawajcie go. Ale cię to zabiorę, nie?
Jest i Penta. Aż tak easy.
Na farcie, ale zawsze.
Na farcie, stary, to było wszystko calculated. Plus mój skill, to człowieku to powinien być hexa kill.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Ej, dlaczego ja to tankuję? Why? Why? Why?
Nie, ja to tankuję.
Właśnie nie.
Ja. Widziałeś?
Znaczy wiesz co, jedną wieżę ty, jedną ja. I tak dostałem trochę w dupę.
No to może.
No, 300 od wieży. Dobra, co mi tu jeszcze budki. Takie wezmę. I powiedzmy, że złożę. Co by tu złożyć na Kha'Zixa?
Co mówisz?
Na Whispera złożę, co nie?
No zdałoby się. Hydra masz.
Chociaż nie. Ale lepsze będzie, wiesz co? Paszcza ten.
O, Ramana? Na manę, nie?
Paszcza.
Nie.
No?
Aha, miałem takiego buga, że miałeś zero tych... Zero many na nim, co nie?
Aha. Kha'Zix bez many.
Takie, po chuj ty to składasz, jak nie masz w ogóle, nie? Tej many.
No. Nie, ale Manamuna się przydaje. Spokojnie tam. Przecież jak się nastakuje, to dodatkowy damage, a więc same korzyści. Dobra. Incoming next penta.
O, stary. Kilo.
No nie.
O, no, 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 no. Dobra, to jest już GG raczej.
Mój.
Pa. Patrz.
Ech.
Tak, minimalnie. Patrz.
16 minut. To łatwo.
Zabiję go. No nie, <laughs> miał zonie!
Ale no. <laughs>
<laughs> Zonie miał. Ja nie wierzę. A, taki. O panie. Mumia pentakill. Double. To już jest double. Idzie po tripla. Łowte! O. Ło. Dżuki. To dżuk. Dżuk. Sanie. Stu.
Kurwa, nigdy nie uciekam. Ja pierdolę, nie?
<laughs> Spokojnie, Kha'Zix biegnie.
<laughs> Chyba z bazy, nie?
No i umarł. <laughs> No a jak? Panie. Patrz, te wieże są na hita ode mnie. Już po nie lecę. 307 AD. Kurwa. Postrach. Patrz na to, co nie? Mission Impossible! Szmato! O Jezus Chryste. O, baby. No nie. Widzisz, to, tak się robi place.
No i co, GG, co nie?
Ta reszta. Chociaż stary, to jest TF, co nie? No jeszcze mnie zasnął, no patrz. Ja się go boję, bo dostanę z karty i umrę. No. GG, WP. O, przyjemny meczyk. Takie GG WP, szybciutki, aramik. No. No i to by było na tyle. Ja się żegnam. Żegna się Szelu.
No, nara.
No.